Cześć, tu Kebson. Ostatnio będąc w sklepie Topaz natrafiłem się na coś, co sprawiło, że aż się uśmiechnąłem. Przechodząc sobie alejką z gotowymi produktami w słoiku, oczom moim ukazał się słoik danie mięsne a la kebab od firmy Stoczek, który kiedyś ktoś mi już polecał, ale w internecie nie mogłem znaleźć, gdzie to po prostu dostać, więc tutaj efektem przypadku natrafiłem właśnie na ten produkt. Postanowiłem go wziąć. Zanim przejdziemy do recenzji, chciałbym, żebyś zostawił łapkę w górę, dzięki temu ten filmik dotrze do większej liczby ludzi i dziękuję Ci za to. Kebab w słoiku to brzmi kontrowersyjnie, ale też ciekawie. Gdy wrzuciłem fotkę na swoje media, to w efekcie dostałem multum pytań, gdzie dostać to. Przewijało się też sporo wpisów od ludzi, którzy w życiu by tego nie tknęli. Moja rola w tym wszystkim jest taka, że muszę sprawdzać różne takie ciekawe rzeczy, żebyście wy po prostu nie musieli. Koszt takiego słoika to około siedem złotych i pięćdziesiąt groszy. Według producenta przygotowywać to można w naczyniu żaroodpornym w mikrofali albo odgrzać w garnku. Ja wybrałem tę drugą opcję. Po około ośmiu minutach danie jest gotowe i trzeba przyznać, że pachnie wyraziście. Charakterystycznie pieprzny taki zapach, ale za to wygląda no dość średnio i sami to przyznacie. Porcja pół kilo, więc można się tym spokojnie najeść w porze obiadowej, a jak ze smakiem, powiem szczerze, że byłem zaskoczony i to pozytywnie. Smak tak samo jak i zapach wyrazisty, taki pieprzny, czuć tam nutkę orientu, ale czy to kebab? No nie, bo z reguły kebab to obracający się pal z mięsem, a tutaj to po prostu mięso wieprzowe z przyprawami. W kategorii kebabów nie będę tego oceniał, ale w kategorii gotowych dań w słoikach, no to jest jedna z lepszych rzeczy, jakie jadłem. Stosunek mięsa do reszty składników to jeden do czterech i to informacja od producenta. Oprócz mięsa wieprzowego znajduje się tam także cebula, kapusta czerwona, cukinia, kukurydza i to, o czym ja mówiłem wcześniej. Wyrazistości tutaj nadaje gorczyca oraz papryczki chili. Wizją producenta jest, by zawartość słoika podawać w grubej bule od kebaba i mogłoby to współgrać ciekawie. Ja zrobiłem to sobie na talerzu, by ocenić samą zawartość słoika i jak nie polecam tego stawiać w kategorii kebabów, no bo się rozczarujesz, bo smakiem ma się to średnio. Tak polecam przynajmniej spróbować, żeby przekonać się po prostu na własnej skórze, czy jest to coś ciekawego. Według mnie jest, więc możecie sobie to stestować i napisać w komentarzu, albo jak jedliście może już coś takiego, to też możecie napisać. Ja kiedyś znalazłem w, na niemieckim eBayu, że w Niemczech są dostępne konserwy Doner Kebab, także może też mi się to uda dostać w ramach takich ciekawostek na ten kanał, może będziemy też próbować takie rzeczy. Tymczasem ja zapraszam na Instagram Kepsikamikadze oraz facebook kropka com kebsonpoland. Jutro wrzucę jakiś filmik z podróży. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!